Jak podobała się Pani cała impreza?
Fantastyczna, aczkolwiek liczyłam na większy doping widowni. Może nie słyszałam, bo ja byłam dość zestresowana, to był mój debiut w Unii Hokeja, więc może wszystkiego nie słyszałam. Natomiast idea słuszna, świetna. Mam nadzieję, że te pieniążki choć trochę pomogą naszej koleżance wspólnej. No i świetna zabawa, także ja tutaj w podwójnej roli wystąpiłam, bo jako nauczyciel i jako samorządowiec, więc tym bardziej się identyfikuję z tym wszystkim.
Rozumiem, czyli inicjatywa według Pani jak najbardziej słuszna. A poziom sportowy całej imprezy stał na wysokim poziomie według Pani, czy...
No, tacy debiutanci jak ja to chyba nie bardzo sobie radzili, natomiast widziałam tutaj osoby, które były świetnie przygotowane, WF-istów, którzy no, wiedzieli dokładnie, jak odbierać, jak atakować, więc Myślę, że te drużyny były pomieszane i dzięki temu było też fajnie.
Jak podobała Ci się dzisiejsza impreza?
Moim zdaniem to była bardzo pozytywna inicjatywa. Uważam, że... Dzień dobry. To pani Hania, tak. Uważam, że to jest bardzo szczytny cel, że my jako uczniowie możemy pomóc naszej koleżance Alicji. Tak.
No a sam poziom sportowy również nie był zły, prawda?
No nie, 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 nie. Nasi wysportowani nauczyciele oczywiście. Tutaj państwo z powiatu też dało się we znaki i w kości. A uczniowie, no to uczniowie, to no sam widziałeś, nie? Ryba, hello, koszałka, hello.
Jak podobała Ci się cała impreza?
No, było świetnie, super, był klimat, wszyscy krzyczeli, klaskali, była nawet fala. No, było zabawnie.
A co powiesz o samej inicjatywie? Fajna, prawda? Bo takie pomysły powinny mieć miejsce, żeby pomagać w taki sposób dosyć wesoły. Nie uważasz tak?
No tak, fajnie, że wszyscy uczniowie pomyśleli o naszej rówieśniczce i w jakikolwiek sposób mogliśmy jej pomóc.
Razem dla Alicji. Dziękuję.
Dziękuję Pani bardzo.
Razem dla Alicji walczyli. Myśmy wszyscy. Ja się darłem, mam chrypę, ale wygrałem. Wygraliśmy to! Tak jest!
Razem dla Alicji.